Witam wszystkich, z tej strony Rafał Kasza, radny miasta Zielona Góra, ale i nie tylko, bo również jeden z najlepszych zawodników biegów z przeszkodami w Polsce. Dziś znajdujemy się w zespole szkolno-przedszkolnym imienia Jana Pawła II w Świdnicy i mam zamiar dzisiaj tutaj przeprowadzić ekstremalny trening na przeszkodach. Zapraszam. Znajdujemy się już na sali gimnastycznej, jeszcze nikogo nie ma i uczniowie nie wiedzą, co ich dzisiaj czeka, ale myślę, że będą walczyć o życie.
W imieniu uczniów Szkoły Świdnickiej chciałabym podziękować panu Rafałowi Kaszy za to, że zorganizował piękną lekcję wychowania fizycznego. Myślę, że uczniowie wezmą z niego przykład. Po pierwsze, że będą bardziej wysportowani, a po drugie, to jest przykład, jak dojść do celu, jak osiągnąć swoje zaplanowane marzenia i cele. Dziękuję.